The guys, the players, they give all in the court. They fight all the time to reach the title. So we had time to improve what we must improve, but for us it's nice to win. We want to win every time, and we are very happy about this success. And overall, again, I want to congratulate the guys because they play with all the fire and the power they have now.
Dziękujemy ślicznie. Nie, tłumaczymy, to jest dosyć czytelne, prawda? Dobrze. To panie kapitanie, bardzo proszę. Kapitan zdobywców Superpucharu, panie Mariuszu. Pytanko czy bez pytanka? Pytanko, dobrze, to ja o tym <laughs> powołam się na naszą rozmowę przed momentem, przed kamerą, o tym argentyńskim stylu nam poopowiada troszkę Mariusz, jak znowu trzeba się szybko, że tak powiem, zbierać przy Nikolasie, prawda? Trzeba się zbierać.
Trzeba się zbierać bardzo szybko. Dwa razy szybciej niż przez ostatnie kilka miesięcy.
No opowiedz, co to znaczy na taki, wiesz, początek sezonu, zmęczeni byliście, ten mecz moim zdaniem, tak jakśmy też rozmawiali, był naprawdę nie taki zły jak na moment, w którym on się odbył.
Tak, na pewno myślę, że mógł cieszyć kibiców. Przede wszystkim spotkanie zacięte, bo pierwszy set skończył się na przewagi, czwarty prawie. Także na pewno było zacięte spotkanie, które się mogło podobać i cieszymy się oczywiście ze zwycięstwa, aczkolwiek tak jak mówiliśmy na konferencji prasowej, wiemy, w jakim jesteśmy etapie. Dopiero się praktycznie zjechaliśmy wszyscy do klubów i tego czasu na trenowanie nie było zbyt wiele. Trzeba teraz te wszystkie klocki poukładać na nowo i przede wszystkim pracować nad jakby ponownym zgraniem. Ale bardzo się cieszymy, to gdzieś tam nas nastroi dobrze do kolejnej pracy i oczywiście no będziemy walczyć dalej.
Dziękujemy ślicznie. Kapitan PGE Skry Bełchatów Mariusz Wlazły. No to myślę, że najlepszym facetem od argentyńskiego stylu jest MVP tego spotkania Nicola Pistela, something about the Argentinian style. The Argentinian. Facundo, sorry.
Yeah, I said very good today.
<laughs> So, the Argentinian school was better than the Dutch school in this match, really? Że szkoła argentyńska wygrała ze szkołą holenderską. <laughs>
Yeah, it was a good match, but as I told you before, I'm happy that the team is feeling very good all together. We keep fighting, even when we lose the third set with a big difference. So it was good to recover ourselves and start playing again a good volleyball as we did. So I think this team can do great things, and we have to work for it.
Thank you very much.